Witamy Państwa bardzo serdecznie. Gościem Telewizji Zabrze jest Pani Elżbieta Korecka, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Zabrzu. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani dyrektor, tak sobie myślę, że te mijające miesiące no, nie były dla Was łatwe. Te lata, które za nami, dwa, trzy, też, też były trudne. Jakie są wobec tego statystyki? Jak możemy ten okres podsumować?
Tak, to prawda, panie redaktorze, nie były to łatwe lata. Natomiast statystycznie przedstawia się to następująco. Bezrobocia rejestrowalnego najniższą od trzydziestu dwóch lat. Na koniec czerwca stopa bezrobocia wynosiła w Polsce cztery i dziewięć dziesiątych procent. Jeśli chodzi o województwo, było to trzy i osiem dziesiątych procent, a jeśli chodzi o Zabrze, to cztery i dziewięć dziesiątych procent. I jest to najniższa stopa, tak jak powiedziałam, od trzydziestu dwóch lat. Jeśli chodzi o liczbę osób zarejestrowanych bezrobotnych, no to jest ona w tym momencie rekordowo niska i wynosi w mieście w Zabrzu dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy osoby. Jest to liczba osób łącznie z obywatelami Ukrainy.
Czyli nie jest źle, bo zwykło się mawiać, że ten okres właśnie pandemii, wydarzenia na Ukrainie, sytuacja polityczna, sytuacja gospodarcza w kraju, no mogłaby mieć wpływ na to bezrobocie i wydawać by się mogło, że ono powinno wzrastać.
Tak. Tak.
A tutaj mamy tendencję malejącą.
Tak, tak. Mamy tendencję spadkową. Myślę, że teraz jesteśmy na etapie, gdzie rynek pracy reaguje na to, co właśnie działo się wcześniej, a mam tutaj na myśli pandemię. I tutaj właśnie zabezpiecza się również. Był to trudny czas, jak wiemy, dla gospodarki, dla hotelarstwa, dla logistyki czy transportu. Zauważaliśmy zerwane łańcuchy dostaw niektórych materiałów i dlatego zmieniła się polityka, polityka magazynowa. Zauważamy na rynku, że buduje się dużo centr magazynowych, logistycznych, właśnie aby zapobiec, żeby zapobiec temu zjawiskowi przerwanych łańcuchów dostaw. I zauważamy na rynku pracy dużo zapotrzebowanie właśnie na oferty pracy w zawodach logistyka.
A jak Państwo sobie radzą z problemami Ukraińców, którzy przyjeżdżają do Zabrza?
Wśród obywateli Ukrainy dziewięćdziesiąt procent to kobiety. Ogólnie. I to ma przełożenie na Polskę, i na województwo, i na Zabrze. Natomiast wśród pracujących, zatrudnionych obywateli trzy czwarte stanowią kobiety.
Osoby, które do nas przyjechały, obywatele Ukrainy, to przede wszystkim w większości osoby młode, w wieku trzydzieści jeden do czterdziestu, czterdziestu pięciu lat. Osoby, które mają dość wysokie wykształcenie. Wykształcenie wyższe w zawodach, czy to nauczyciela, czy ekonomiści. I teraz pytanie, czy my jesteśmy w stanie im za, zaproponować pracę taką, jaką wykonywali u siebie w swoim państwie? No to otóż na pewno na ten moment jeszcze nie. Nie w stu procentach. No dlaczego? Dlatego, ponieważ mamy barierę przede wszystkim językową, bo praca, czy, czy to jako nauczyciela, czy, czy, czy w księgowości, opiera się przede wszystkim na pracy z drugim człowiekiem. Tak? Trzeba się porozumiewać. Tutaj barierę językową. No i Urząd Pracy zorganizował, aby zniwelować ten problem, szkolenia grupowe językowe dla obywateli Ukrainy. Są to szkolenia <clears throat> z języka polskiego. I na ten moment dziewięćdziesiąt osób wzięło bądź jeszcze, jeszcze bierze udział w, w takim szkoleniu. Natomiast są to również innego rodzaju szkolenia, szkolenia indywidualne, już bardziej zawodowe, które po prostu realizujemy na bieżąco. Jeśli mogę wrócić jeszcze do tych statystyk, jak to wygląda w województwie. W województwie śląskim mamy sześćdziesiąt osiem, prawie osiemset tysięcy zarejestrowanych osób ogółem bezrobotnych, z czego obywatele Ukrainy stanowią dwa tysiące. Natomiast z pomocy urzędów pracy skorzystało około siedmiu tysięcy obywateli Ukrainy. Jeśli chodzi o miasto Zabrze, to napływ obywateli Ukrainy wynosił od początku wojny, od wybuchu wojny około trzy i pół tysiąca osób. Tyle napłynęło do miasta Zabrze. Natomiast zarejestrowało się właśnie od początku marca w Urzędzie Pracy około trzystu pięćdziesięciu osób, z czego na dzień dzisiejszy w ewidencji figuruje sto trzydzieści osób, osób zarejestrowanych jako osoby bezrobotne.
Czy, proszę mi powiedzieć, czy jeśli chodzi o Ukraińców, o napływ Ukraińców do Zabrza, czy ta sytuacja już się stabilizuje, już jest mniejsza liczba tych, którzy przychodzą, pytają?
Tak, na pewno, na pewno liczba osób się stabilizuje. Na pewno najwięcej tych rejestracji było właśnie w tym początkowym okresie, czyli marzec, kwiecień, maj. Miesiące czerwiec, lipiec, sierpień już troszeczkę spowolniły. Teraz zauważymy bardziej takie zjawisko rotacji, czyli, czyli ci obywatele Ukrainy mm, przemieszczają się. Część wraca do siebie na Ukrainę, część, część wyjeżdża do innych miast, część do nas przyjeżdża lub do innych, innych zachodnich krajów.
Czyli ta sytuacja tak powoli, powoli stabilizuje się, prawda, jeśli chodzi o uchodźców.
Na ten moment tak, na ten moment tak.
Pani dyrektor, wspomniała Pani o szkoleniach organizowanych na przykład dla Ukraińców, szkoleniach języka polskiego.
Tak.
No właśnie, przy tej okazji chciałem zapytać o narzędzia, jakimi Państwo funkcjonują, bo to jest bardzo ważne.
Tak. Tak.
Co, co możecie zaproponować?
Obywatele Ukrainy są traktowani tak samo, na takich samych zasadach jak obywatele polscy, czyli mogą skorzystać ze wszystkich narzędzi, którymi dysponujemy. No i tym samym mogą oni skorzystać ze stażu, ze szkoleń. Pracodawcy mogą skorzystać z robót publicznych przy zatrudnianiu właśnie osoby bezrobotnej, czy z prac interwencyjnych. Teraz jesteśmy na etapie przygotowywania się do rozpoczęcia ważnego dla nas projektu, projektu skierowanego właśnie dla obywatelek Ukrainy. Projekt rusza dwudziestego drugiego sierpnia i właśnie jest on tylko dla obywatelek Ukrainy, skierowany, mający na celu aktywizację zawodową poprzez pośrednictwo, doradztwo oraz szkolenia branżowe, bardziej zawodowe tutaj. To to na najbliższy czas, natomiast jakie jeszcze instrumenty? Od piątego do siódmego września rusza nabór w sprawie refundacji kosztów wyposażenia lub doposażenia stanowiska pracy, również ze środków P F R O N. Od dwunastego do szesnastego września ruszamy z naborem w sprawie przyznania jednorazowych środków na rozpoczęcie działalności gospodarczej. Kolejnymi narzędziami, o jakich myślę warto wspomnieć, to narzędzia dla osób pracujących czterdzieści pięć plus. Gorąco zachęcam takie osoby, aby skorzystały z możliwości, jakie Urząd Pracy proponuje, czyli możemy tutaj sfinansować studia podyplomowe, szkolenia lub też kursy.
Pani dyrektor, chciałem jeszcze zapytać o mm, takie plany na te najbliższe miesiące, prawda? Bo one też będą, no zaczyna się rok szkolny, te miesiące jesienne też będą y, trudne, zważywszy na fakt, że podobno jeszcze grozi nam zaostrzenie pandemii.
Tak. Tak.
No ale y, nie wyrokujmy, miejmy nadzieję, że jakoś pod tym względem przejdziemy bezpiecznie przez ten czas, ale co Państwo przygotowują na, na, na jesień i zimę, jeśli chodzi o Powiatowy Urząd Pracy?
Poradzimy sobie. Tak. Na bieżąco realizujemy zadania, które nakłada na nas ustawa, czyli aktywizacja zawodowa. Staramy się dopasować kwalifikacje osób bezrobotnych do wymagań pracodawców, to na bieżąco. Tak jak wspomniałam, dwudziestego drugiego sierpień to start naboru do projektu skierowanego dla obywateli Ukrainy, obywatelek Ukrainy. piąty, siódmy wrzesień to znowuż nabór w sprawie doposażenia, wyposażenia stanowiska pracy. dwunasty, szesnasty wrzesień to znowuż przyznanie jednorazowych środków na podjęcie działalności gospodarczej. Wczesną jesienią planujemy spotkanie dotyczące bieżącego monitorowania i badania sytuacji na lokalnym rynku pracy poprzez barometr zawodów, czyli jest to taka jednoroczna prognoza, która bada sytuację w zawodach deficytowych, nadwyżkowych bądź zrównoważonych. To wczesna jesień. No, następnie działania związane, tak jak Pan powiedział, z młodzieżą, rozpoczyna się rok szkolny, tak więc tutaj, tutaj doradcy zawodowi na pewno będą w kontaktach z doradcami zawodowymi ze szkół i tutaj spotkania, czy to u nas, bądź w szkołach, właśnie w temacie orientacji zawodowej skierowanej dla uczniów, jak również udział obchody Światowego, Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości czy Ogólnopolski Tydzień Kariery, a z tym związany nasz autorski też program Zawód od kuchni. To również udział w takich wydarzeniach, które organizuje miasto, czyli, czyli między innymi tu już za chwileczkę, bo drugiego września piknik, piknik w rytmie firmy, czyli wszędzie tam, gdzie, gdzie jest przedsiębiorczość, tam jak najbardziej Urząd Pracy również bierze udział. No i na co dzień to aktywna współpraca z N G O sami, instytucjami otoczenia rynku pracy, biznesu, przedsiębiorcami czy pracodawcami. Zauważamy, że chłonność rynku pracy jest duża, a świadczą o tym powiadomienia o powierzeniu pracy cudzoziemcowi i w województwie śląskim mamy trzydzieści tysięcy takich powiadomień, natomiast u nas w naszym mieście jest to około tysiąc sześćset powiadomień.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Gościem Telewizji Zabrze była pani Elżbieta Korecka, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Zabrzu. Kłaniam się, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, do widzenia.